Cześć, tu Oluś i Tatuś.
Tatuś. I moi mili Państwo, nie zdążyliśmy części otworzyć, czyli tych tutaj oto, jak ja je nazywałem w tamtym odcinku. No, szybko.
Moji Pops.
Znaczy Moji Pops to one się nazywają. Yy, przyczepy kempingowe je nazywałem. Czyli jedziemy gdzieś na wycieczkę, zabieramy misiateczkę, czyli teraz Moji Poppins i tam są. Ale oprócz tego, dzisiaj otworzymy jedną. Te dwie pozostałe otworzymy następnym razem, ale oprócz tego otworzymy ten mały zestawik, w którym są
I jeszcze trzy, jeszcze cztery saszetki.
dwa mini Club Roomsy.
Jeszcze pięć saszetek.
Jeden jest V I P, a drugi jest high, czyli cześć.
Jeszcze otworzymy pięć saszetek.
I pięć saszetek otworzymy.
A tatuś, będziemy mogli zaczynać od saszetek?
Yy, poczekaj. Swap face. A nie wiem, i zobaczcie, tutaj nawet już twarzyczkę można zmieniać, zanim się otworzy paczucha. E, ping, ping. Okej, no to co? A, oczywiście łapeczki w górę, subskrypcje, dzwoneczek i tak dalej.
Zaczynamy. Łapka w górę, subskrypcję, dzwoneczek. O, nie powtórka.
A ty już otwier- otwierasz? Tu mamy z pozostałych moja ulubiona pszczółka, bo ja mam na przezwisko pszczoła.
Chyba znowu ultra rzadki. Zobaczymy. Zobaczymy, czy znowu ultra rzadki. Chyba tak.
Zobaczmy.
Chyba tak, ale nie jestem.
Zobaczcie, mamy tego.
Czy to jest srebrny, czy złoty, wiesz?
No, wiem, wiem. Znaczy, wiesz co, tu mi się wydaje, że to są brokatowe.
Srebrny. A pokaż go, pokaż mi, pokaż, pokaż mi go.
Proszę, bo zobacz. To jest gofer, on będzie w jedzeniu.
Gofry jest.
No to z gof już z jedzenia mamy rzadkiego, bo mamy tort, a, a tutaj jest taki lody.
A, to nie jest, to nie jest rzadki. To nie jest rzadki.
Chyba albo szejki. Są te shake.
Tak, to jest shake.
No dobra, czyli to nie jest rzadki. Ile mamy już rzadkich, Olusiu? Ma, oj, właśnie, Oluś odkrył, bo ja wcześniej nie wiedziałem.
Rzadkich mamy ra...
Tak samo jak w Zingsach mają dziureczki, że można je zamontować na y, skrzyneczki.
Hmm? Mamy, mamy ultra rzadkich już.
No poczekaj, dwa takie jakby złote, czyli prawie że najrzadsze, trzy, bo mamy raz, dwa, dwa z zestawiku i trzeci z saszetki, który wylosował się nam z kolorowanki, czyli wart.
Trzy. A to jest taki srebrny.
I to taki srebrny, czyli mamy cztery w sumie yy, rzadkie. A tu gofra postaw tu, że to jest z dzisiejszego odcinka, ale tu się robi bałaganik.
Mhm. No to zaczynamy kolejny.
Poczekaj, Olusiu, Ponczusiu, musimy posprzątać.
No to tak.
Kolejny.
Zobaczymy.
Zobaczymy. A moją ulubioną pszczółkę to ja sobie tu postawię.
Shake. Shake.
Moja pszczółeczka.
Shake.
Okej. Szejka.
Tak.
Mamy. Nie, to jest juice, sok. Tu mamy soczka. A soczek z jakiej serii jest?
Nie wiem.
Znaczy z, z grupy. Shake, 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 shake your body, shake your body, shake, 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 shake your body. Nie wiem, gdzie jest shake.
Shake jest graffiti. Mm, nie, graffiti to nie.
Tata, ja wiem, gdzie jest shake.
Komis. Gdzie?
Tu.
Tu jest shake.
To jest shake. Mamy kolejnego srebrnego.
Nie, to nie jest, to nie jest shake. Yy, to jest juice.
Mhm.
Czyli sok. A sok to nie jest, bo to, to mówiliśmy, że to jest shake, tak? A soka tutaj nie widzę, tu też soczka nie widzę. Gdzie jest soczek? Sok jest tutaj, frutis w owocach. No tak, z czego się robi soczki? Zo?
Wocu.
No właśnie, a usiądziesz może?
Tak.
I spojrzysz, pomachaj do widzów. I czego mają nie zapominać oczywiście?
Łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczkę i lecimy w kolejną.
Subskrypcję i dzwoneczek i mega łapek w dół w górze. Mam nadzieję, że Wam się podoba ta wersja Moji Popsów. Trzecia seria.
O, prawie powtórka, bo w innym kolorze.
U. Tu też są inne kolory?
W innym kolorze, tak.
Mm, mamy spaghetti.
Zobacz, tatuś, widzisz?
O, faktycznie mamy spaghetti tu.
I w drugim.
I one mają takie słodkie serduszka. No właśnie.
I mamy w drugim kolorze, więc to nie liczymy jako powtórka.
A minkę zobaczmy. To zrobimy taką minkę. Dobra, czy już mamy wylosowane trzy, jeszcze zostały nam dwie saszetki.
Mhm.
Dobra, dwie saszetki.
Jeszcze dwie saszetki.
Dawaj. Olusiu, Ponczusiu. A, w ogóle w tych.
Oj, kolejny srebrny. Oj, kolejny, kolejny.
O ja cię! Czyli tak zwany brokatowy.
Miotełko.
Gdzie on, ty szukaj, zobaczymy, kto pierwszy znajdzie.
Ja szukam, ja szukam.
Ja już znalazłem, bo to jest... E, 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 to jest Bruce.
Drużyny sprzątającej.
To jest Bruce, Bruce, Bruce.
Tutaj widzisz?
Prawie jak Bruce Lee.
Tutaj widzisz, tatuś? Widzisz?
Albo tu, Bruce Lee.
Tutaj, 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 widzisz?
Widzę. Czy ile mamy już rzadkich?
To jest srebrny, to jest srebrny.
Mamy pięć. Srebrny, ale to rzadki. Czyli mamy już pięć rzadkich.
To teraz już ostatnia saszeteczka.
Superosko, dlotosko, ale ty masz farciora. I co tam masz?
Wiem, że nie powtórę.
Chrupy.
I chyba znowu w innym kolorze.
Nie, chrupki miałeś już chrupki?
Tak, ale gdzieś są chrupki, nie wiem gdzie.
Chrupki. Brik. Chrupeczki, to pokaż.
Chrupki, gdzie są chrupki?
Chrupeczki. Nie mieliśmy chrupek. Coś się pomyliło.
Mm-mm, ja pamiętam, że mieli.
Chrupek nie mieliśmy. Tu masz wszystkie, żadnych chrupek nie ma. Lecimy. Ale pszczółka i tak jest najfajniejsza. Uważam ją, mianuję pszczółkę na najrzadszą z najrzadszych.
Tatuś. Hop.
Hop. Olusiu, co teraz, Ponczusiu?
Proszę, tatuś. Teraz zaczynamy, wiem co.
Co?
To, to.
To?
Tak. A ja chcę otworzyć.
Czyli... Nie ja chcę.
No tatu.
Ja chcę. Fight!
No tak.
No tatuś, no tatuś, no tatuś, pęczatuś. Pszczółka i tak jest najrzadsza. Mój ulubiony Moji Popis. Pszczółka.
No, ale ona nie rządzi, to ma rząd. A nie, ma małe żądełko, zobaczcie, takie różowe.
Gdzie to jest? To trzeba bardziej otworzyć.
O, gdzie? Wiesz co, bo najpierw się ściąga folię, kochanie.
Tatusiu! A, ale ja nie umiem bez tego.
B. Ale to, tak, o, czekaj, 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 czekaj. I tu już wyciągaj.
Już.
Już nie bój się, nie otworzę dla ciebie. Ciekawe, czy co będzie w tej nowej skrzynce odlotowej.
Mhm. Mhm.
Ale tu pokazuj. Poczekaj, przesuniemy troszkę te...
Dobra.
Chciałem powiedzieć zinksiory.
O, powtóra.
Moji popisy, popisy.
Wiem, że pierwsza powtóra.
Pierwsza powtóra. Juice.
Soczek w takim samym kolorze.
Soczek. Identyczny soczek ląduje do powtóroczek.
I tutaj tak jest.
Ale z tej grupy jeszcze nie mieliśmy takiej. Takiej jeszcze nie mieliśmy.
Mhm.
Prawda?
Tak.
I tu mają tak. Soczek. Oj, soczek. Zaczep się. No soczek, zaczep się. Soczek się zaczepi, zobaczcie, nie spada. A, tu jeszcze, poczekaj. O nie. Tu kręcimy. I co tutaj mamy? O, mamy jakąś galaretkę, kulokulary i lody dla ochłody.
Lodziom, lodziom.
Dla dziamiadzia. I do tego zestawu, one wszystkie naprawdę uwielbiają jeść, się bawić.
I tylko ja spróbuję otworzyć teraz to.
Zaczynam lubić ten MOJI Poppins. Poczekaj, tu, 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 tu.
O, i będzie kolejna powtóra.
I soczek, i, dru- i drinek.
Chyba tak, będzie powtóra w tym zestawie.
Moji Poppins piją drinki.
Będzie powtóra w tym zestawie.
Ale z owoców mam nadzieję tylko.
Tatuś, zobacz, będzie powtóra w tym samym kolorze płatki.
O, będziemy mieli drugą powtórę. Poczekaj, daj ci otworzę, a ty będziesz wyciągał, ok?
Dobrze, ale ja umiem otworzyć.
Umiesz? Dobra, patrzymy. Uwaga, zastygam. Ale poczekaj, zanim zaczniesz otwierać.
Łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek.
Nie zapominajcie, jak jeszcze nas nie subskrybujecie, naciskacie czerwony przycisk, żeby zrobił się szary.
O!
O, pff, teraz wyciągasz ten plasticzek jeden.
Oj, super rzadki tutaj jest.
To już nie podglądaj. Mogę ja? Tak, wycisnąć?
Dobrze.
Albo nie. Dobra, o, sam wypadł. Przesuwamy teraz.
Tatuś, wiesz, że w tym zestawie są dwie powtórki? To i to.
Czyli mamy dwa juicy już. Ja cię. I tu są jeszcze dwa takie.
Trzy raczej.
Dwa, ale cicho.
Oj, i kolejny ultra rzadki.
Zobaczcie. Takie, nie wiem, czy to jako okienko, czy jako scenę mamy traktować.
Ej, oszukali nas, tutaj nic nie ma.
A tu miało być dwa mega rzadkie? Nie, tu miał być jeden mega rzadki.
Jeszcze kibelek.
Tu mają być dwa club roomsy, czyli to są takie mini pokoiki. I zobaczcie tego rzadkiego kolejnego. Ten kolejny rzadki to jest netoperek, czyli ze zwierząt.
Kites, kites, kites.
A kibel jest skąd?
A nie, to jest kites może, to są kotki wszystko. Nie, no przecież tu jest sowa.
Tatuś, gdzie jest kibel? Ja.
Kibel. Sedes.
Sedes. Wiem.
Kibel to brzydko. Toaleta.
Toaleta.
Toaleta? Okej.
Tatuś, dasz mi jedną, bo mam dwie.
No poszukaj, pokaż gdzie, poszukaj gdzie jest rzadki netoperek, bo ja nie mogę znaleźć.
No to perek już go mam.
Masz go?
Tak tu.
A jest netoperek. Tak, on jest kites. Czyli on się nazywa Betty, ma na imię Betty. Siema Betty.
I to jest kolejny srebrny.
Ma brokat, czy to jest tak jakby srebrny, brokatowy, bo to w, w Moji Pops są brokatowe, a te są muszelkowe. Albo piankowe, nie wiem. Te rzadsze. Czyli ma w brokacie, ma skrzydełka. Czyli znowu w dzisiejszym od-, odcinku trafiliśmy dwa srebrniachy. Znaczy dwa rzadkie, prawda?
Mhm.
Czyli mamy rzadkich raz, dwa, yy, trzy, yy, cztery. To są to jako złote jakby, tak? To teraz rzadkie wystawiamy. I co mamy jeszcze? A, tu jeszcze w tym zestawie był, kochani, mini, bo Olusiowi się już odechciało otwierać.
Żab, żab.
O, wypadła mu buźka, zamontuj buźkę. Soka powtóroka.
Tatuś, wiesz, że mamy już dwie powtórki soku?
Tak, ale ma fajne, zobacz jaka fajna minka z serduszkami. How sweet, tak cię kocham.
No tati, przestań. <laughs> I jeszcze mamy te.
Cze? Potargałem ci włosy, o, przepraszam.
No te.
Co jeszcze rzadko? O! Ten mega rzadki, czyli super mega fikuśny. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze jakiegoś mamy rzadkiego. A, jabłuszko.
Dwóch. A i to nie jest żadne.
To nie, to jest ten z zestawu i też jest powtóra, czyli mamy już powtórek chyba trzy albo cztery, tak?
Mhm.
To i tak niedużo, będzie pewnie coraz więcej i najrzadszy, którego nomowi-, na, nominowałem na najrzadszego z najrzadszych najrzadszych. Super pszczoła, która tak się śmieje, że aż pła, ha, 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 ha.
Ja go minuję. Tatuś, ja go minuję
Ty nominujesz? Kogo? Kogo, mój kochany?
na
Na?
na zwykłego.
Na kogo?
No zwykłego.
Moją pszczołę nominujesz na zwykłego?
Mhm.
No chyba żarty se stroisz. Nie ma takiej opcji.
Zwierzątka są.
Nie ma takiej opcji. Pszczoła jest najrzadsza. Dobra, kochani, kończymy na dzisiaj.
Tak.
Yy, fajnie nam się trafiło. Znowu zrobiliśmy bałagan, trzeba będzie sprzątać. Ale to Oluś dzisiaj posprząta, prawda, Olusiu?
Nie.
Posprzątasz.
Ok.
Posprzątasz?
Des jest tu.
Posprzątasz?
Tutaj jest.
Tu jest, dobra, sedesik.
C D.
Toili, czyli toaleta. Uuu, jaką ma fajną minkę. Słuchajcie, a pokaż mi, gdzie, gdzie masz tego sedesa? Pokazywaliśmy widzom?
C D, C D, C D. Nie, tutaj.
Tu. Tu zobaczcie sedesika. Chyba ma zatwardzenie. Eee, nie może zrobić kubki. Okej. Pamiętajcie o
Łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczku. Dzyń, dzyń, dzyń.
dzwononeczku, mój pi- piękny koloroweczku. Słuchajcie, kończymy na dziś. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczonka. Bez, niedługo będzie ostatni odcinek z Moji Poppins, przynajmniej na razie.
Tak.
Yy, piszcie, jeżeli będziecie chcieli jeszcze. I nie zapominajcie o mojej cudownej pszczółce. Prawda, że jest najrzadszy z najrzadszych?
Nie. Jest zwykły.
To jest złośliwiec jeden. Mówię wam, już się chowa, bo będzie gilgotany. Okej, kochani mili, trzymajcie się. Do zobaczonka.
Tak. Oj, tatuś, zobacz, tutaj też stoją.
Pozdrawiamy dzisiaj kogoś? Pozdrów kogoś. Dobra, ja wiem, bo ja postawiłem na początku. I też jest brokatowy. No, yy, pozdrawiamy kogoś?
Pozdrawiamy, wiem kogo.
Kogo dzisiaj?
Pozdrawiamy Auroxa.
Auroxa?
Tak.
W co on gra?
W Minecrafta.
Minecraftowy graczu Auroxie, pozdrawiamy cię, bo lubimy cię. E, e. Okej, trzymajcie się, pa, pa.
Pa, pa.
Czym wyłączysz?
Niczym.
Niczym. To pa, hej, pa.
Pa.
A spójrz tam.
Pa.
Pa.